Potrzeba remontu dachu była pilna ze względu na stan uszkodzeń i ubytków, które dają o sobie znać w czasie większego wiatru i deszczu. Takie też były wskazania powizytacyjne księdza biskupa.
Koniecznością było dlatego, że odczuwaliśmy przy większych deszczach, właśnie tak jak wczoraj, to zacieka. Są miejsca, gdzie zacieka po prostu zwyczajnie. To już jest historyczne, bo to ma 100 lat. Jak wiemy, mój poprzednik bardzo się starał o to, żeby uzupełniać te braki, no ale trzeba kiedyś wreszcie, bo taka była potrzeba kompleksowego tego zadziałania i dlatego podejmujemy się tego trudu.
Pierwszy etap prac kosztować będzie około 250 tysięcy złotych. Na dwóch skrzydłach zmieniony zostanie podkład i dachówka.
To jest pierwszy etap, bo wiadomo, w zimę nie można pracować w takich warunkach, bo to trzeba mieć dobrą pogodę na to. Więc to jest na ten rok przewidziane, co w przyszłym zobaczymy.
Prace mają trwać do 30 września, dalej mają toczyć się w przyszłym roku. Docelowo wyremontowany ma zostać cały dach włącznie z kopułami. Co miesiąc w kościele organizowana będzie kolekta inwestycyjna na remont dachu. Uruchomione zostało też specjalne konto, gdzie wpłacać można dowolne kwoty na ten cel. Szczegóły znaleźć można na stronie parafii sanktuarium.pl.